Siema, z tej strony Matixoo i witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w grze Minecraft Dungeons. Jest to gra wytwórni Mojang i Minecrafta i naprawdę jest ona bardzo dobra. Będziemy dzisiaj sobie w nią grać i zapoczątkujemy nową serię. To jest pierwszy odcinek z tej serii właśnie, więc proszę się tutaj już oswoić z tą grą. Więc sobie, ziomeczki, polecimy i gramy sobie w Minecraft Dungeons. Jest tutaj aktualnie ekran startowy i można tutaj grać. Ja tutaj mam swoje wszystkie statystyki no i ja mam tutaj bardzo dobre to konto. Mogę oczywiście sobie zrobić zwykłe konto, ale to jest tylko dla potrzeb, jakby zwyczajne konto bez niczego mogę sobie zrobić, ale wziąłem to konto, żeby po prostu wam pokazywać i żeby <laughs> mnie nie rozwalali na trudniejszych poziomach. Dobra, no to ziomeczki, lecimy sobie do obozu. Ten obóz, powiem wam ciekawostki o tym obozie i ciekawe rzeczy na temat obozu tego właśnie i ukryte skrzynki mogę wam pokazać na pierwszym odcinku, później pokażę wam w innych odcinkach, a to nie będę zdradzał. Później wam pokażę ciekawe rzeczy. Dostałem tutaj aktualnie prezenty, ale to mniejsza o to, ziomeczki. Ja sobie to sprzedam i jesteśmy w obozie. Aktualnie znajdujemy się w obozie. Tutaj są różni villagerowie, od tego można kupić takie zwyczajne przedmioty, te zwyczajne, takie zwykłe przedmioty można tutaj już takie luksusowe, czyli unikaty. Unikaty to są rzadsze od rzadkich przedmiotów, bo mamy tutaj unikaty. Właśnie ja tutaj nie mogę wam niestety tego pokazać tak dobrze, ale mamy unikaty, jak to na przykład i widać to unique. To jest unique to jest. No i mamy także zwykłe przedmioty, mamy rzadkie przedmioty, tak jak tutaj na tym pod prawym górnym rogu się pokazuje. Tutaj mamy unique, no i mamy jeszcze takie najbardziej, takie najgłupsze, ale są spoko naprawdę, ziomeczki. No i tutaj mamy właśnie common, one są, czyli jakby takie, no, najsłabsze przedmioty tutaj są. To jest Mystery Merchant, on sprzedaje boksy. Ja nie polecam od niego kupować, bo często on mnie oszukał i musiałem sprzedawać tą rzecz. Drożej zapłaciłem niż sprzedałem, drożej, znaczy sprzedałem taniej tą rzecz, a drożej kupiłem od niego, bo on bardzo drogie ma ceny, znaczy nie są one tak drogie, ale nie warto od niego kupować. Tutaj można już pierwsze trofeum zdobyć jakieś, Właśnie, jak się dotknie wilka, to wtedy dostaje się trofeum, jakieś tam najlepszy przyjaciel czy coś. Ziomeczki, dostaje się trofeum. No i tutaj jest domek bohatera. Nasza postać to jest bohater, więc mogę ją tak nazywać. No i mamy tutaj domek bohatera, tutaj jakieś przekrój creepera mamy, ale to nie jest jakieś ważne, po prostu tutaj to jest domek bohatera, on się zmienia z czasem, jak pokonamy na przykład takiego bossa, to dostajemy tutaj jego głowę, jak coś w ogóle cokolwiek zrobimy, to tutaj mamy wszystko. Tutaj mamy także świnki, no i można tutaj pójść z tego domku i idziemy sobie tą uliczką. Tutaj właśnie mamy portal. Niestety z tym portalem nic się nie działo od czasów Minecraft Dungeons, a jest już to jest już, ziomeczki, to jest już ósmy update, a się nic nie działo, taki ósmy update. Nie mówię o pojedynczych update'ach. No i tutaj ziomeczki, jak tutaj wejść? Wystarczy zrobić unik naciskając R1 na padzie. Jeśli gracie na czymś innym, to powinniście wiedzieć. Trzeba po prostu zrobić unik tutaj i wejść najłatwiej, najprościej. I tutaj pojawi wam się skrzynka. Ja już tej skrzynki nie mam, bo ją ograbiłem, ale tutaj będzie skrzynka. Tutaj jest albo 100 emeraldów, tutaj jest, albo jakiś itemek dostajecie, więc na pewno bardzo przydatny, nie trzeba nawet na misję wejść, a będziecie mieć spoko itemek, więc ja tutaj już lecę sobie kolejną skrzynkę wam pokazać. Tutaj przechodzimy, wszystko to musicie poznać w obozie. Tutaj mamy za to, a to jest w ogóle motyw na następny odcinek. Tutaj macie pomieszczenie, gdzie macie luny. Tutaj macie u góry wszystkie luny, ja akurat zebrałem wszystkie luny i na misjach są takie pomieszczenia sekretne. Ja wam je wszystkie pokażę, że w następnych odcinkach. I tutaj są dwie skrzynki najrzadsze oraz misja Mu, jest misja po prostu z krowami, jest z trzema znakami zapytania, z pytajnikami trzema, ale właśnie ona jest już, jak się ją zdobywa, to są trzy znaki zapytania, a później ona nazywa się po prostu Mu, jak widać. No i tutaj jest kolejna skrzynka gdzieś w tym miejscu, ziomeczki. I właśnie tutaj jest kolejna skrzynka, tutaj jest storage chest. Tutaj możecie po prostu przetrzymywać przedmioty i w dowolnym momencie je zabrać stąd. Ja tutaj mega dużo przedmiotów przetrzymuję.
Które nie mieszczą wam się w ekwipunku. Ja to mega polecam, żeby tutaj trzymać właśnie. No i ziomeczki, jeszcze wam powiem, co ci dwaj robią wieśniacy. Tutaj mamy Gift Warpera. Jak gracie ze znajomym, to on może wam dać prezent. Tak samo wy jemu możecie dać. Na pewno to jest dobre. Można się wymienić, tak samo można handlować. Jeśli gracie ze znajomym, to możecie handlować poprzez jeden da tobie to, a drugi to. Możecie także oszukać siebie nawzajem. Nie polecam tego, bo ja zostałem kilka razy oszukany i to jest naprawdę bolesne, więc nie polecam tego. Tutaj mamy Blacksmitha, czyli kowala. Tutaj wstawia się przedmiot i po prostu wstawia się przedmiot. Jeśli chcecie zrobić na lepszą moc ten przedmiot, a nie chcecie go sprzedawać, to po prostu tutaj się daje i zwiększa się nam moc w kowalu. To jest na pewno przydatne, jak się gra. Tutaj mamy tower, czyli wieżę, która jest jakby misją do wykonania. Jest ona jedną z najtrudniejszych misji, chociaż dla mnie nie jest. No i także możecie za pomocą piórka, nie wyrzucajcie piórka, jeśli macie, znaczy nie sprzedawajcie piórka, jeśli macie, tylko zróbcie coś takiego. Można tutaj wejść i normalnie możecie sobie zdobyć kolejny achievement tutaj za wejście do takiego pokoju. Tutaj właśnie parkour dungeonowy trzeba taki zrobić, taki jakby, no i ziomeczki, jesteście, tutaj jest wasze trofeum, no i tutaj są także, że już te rzeczy, to później się dowiecie na pewno. No i dobrze. Chyba jeszcze mogę wam coś pokazać. Mogę wam pokazać o to. To jest Adventure Hub, dostajecie rangi sezonowe. To jest drugi sezon, aktualnie był pierwszy sezon i ja zdobyłem 50 na 50. Ja tutaj aktualnie mam 37 rangę, ale będę sobie rozwijał. Z czasem nawet na misjach uda mi się z wami ją rozwinąć. Dobrze, no i chyba na koniec tutaj, ziomeczki, mamy sobie wszystkie misje. Mamy tutaj Island Realms, czyli do kupienia DLC takie. Tutaj mamy Mainland, czyli wszystkie misje, można tutaj sekretne misje, później wam je pokażę. No i tutaj mamy dokładnie jeszcze inne, czyli End i Nether. Ja akurat mam Nether, Endu jeszcze nie mam, ale spróbuję sobie kupić. Ziomeczki, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się coś o Minecraft Dungeons. Jeśli jesteście bardziej zaawansowanymi graczami, to polecam wam następne odcinki oglądać tego po tym odcinku, bo naprawdę zapowiada się nieźle. Ja jestem mega podekscytowany, więc pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, jeśli wam się ten odcineczek spodobał. Tak samo jakiś pozytywny komentarz. No to ziomeczki, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!